Poprzednio w RIME. Uuu, już działa. Dobra, ciekawy świata. E, tak, to jest Ziemia. E, tutaj żyjemy sobie, znaczy ja żyję póki co, nie wiem czemu. Co? Aha, pokażę mu jak chodzić. Wygląda, jakby chciał roznieść wszystko. Patrz, takie świecąca kulka. O właśnie. Lubisz świecące kulki, prawda? Co już przestało bawić świecąca kulka? Patrz, świecąca kulka. Jak się lubi świecące kulki? Twoja wielkość i mój intelekt. Wszystko otworzą. Każde drzwi. O, zostawcie mojego przyjaciela. Ale mu się rozjaśniła czupryna. Teraz. Okej, dobra. Ja nazywam się Zaglowiec. To jest kolejna część gry pod tytułem RIME. Nasz przyjaciel tutaj stoi na górze. No i co? No idziemy dalej. Tylko którędy? My musimy iść na górę. Bo on coś tu otworzył, jakieś światełka. Czary mary. Pokus pokus zrobił, a my tu po prostu musimy przeskoczyć. I tu w bok. Okej. Jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Jest bardzo dobrze tak, że nie mam pojęcia, co zrobić. <laughs> Okej. A tam jest winda, którą mógłbym po prostu pewnie przejść. Okej. Skakać chyba tam jeszcze nie mam. Na górę chyba też się nie miałem wspinać. Zrobię światełko tutaj. Co to oznacza? To jest miejsce jego stworzenia. Tak? Dobrze? Myślę? Nie, to nie jest to miejsce. To jest to miejsce, gdzie tą kulkę zwiększyliśmy. Okej. No i już wtedy zaczął e, funkcjonować on. Okej. Ja muszę stanąć tutaj? Nie, on tutaj wstanie. Okej. Nie mogłeś tu od razu stanąć? A, idziemy razem. Okej. No to niszcz gałązki. Okej. Ekstra. I jesteśmy tu na środku. No, Lisku ma nowego przyjaciela. On przynajmniej nie znika. Zaprzyjaźnijcie się. Lisku to jest... E... Nie daliśmy mu imienia. Więc niech będzie Bob. I Bob chce iść na górę, jak widzę. I Lisek też w sumie. No to się dograli. Idą razem na wieżę. Bob i Lisek mnie zostawili. Aj. Takich to przyjaciół się ma. Zostawiają. Ej, życie jest okrutne. Przyzwyczaiłem się. Idziemy dalej. <laughs> Dobra. No tak, wiem. Już na to widziałem, że Bob lubi, lubi chodzić na wieżę.
Gdzie jesteś, Bob? Tam jesteś. Nie mam pojęcia, czemu go nazwałem Bob. <laughs> Mam nadzieję, że nikt mnie nie pozwie o to, że nazywam go tak samo jak ktoś inny. Czasem zastanawiam się, bo oglądałem kawałek e, innego youtubera e, właśnie tą grę. Nie. Wcześniej, żeby zobaczyć ten sam początek. No i, os- i później też jeszcze ostatnio jakiś odcineczek i... Nie, chyba go tak nie nazywał. Mam nadzieję. Czy ostatnio. Moje ostatnio to znaczy rok temu oglądałem. Jak nie, nie później. Kiedy ta gra wyszła? Prawdopodobnie na, pre na premierę ją widziałem. A, dwa odcinki z ciekawości. No dobra, Lisku. E, tyle z mojego tego, więc jak nazwałem tak coś inne, to, to przepraszam. Ale jakoś mi pasuje imię Bob do niego. Poza tym proste do wymówienia. Tak kula. Bob. Bob Kula. E, Bob budowniczy. E, Lisku, czemu szczekasz, jak ja mam iść tam? Czy nie? Tak trochę nie pomyślałem. Aha, tam mam iść i muszę mu pomóc, bo zaś go oplotły wszystkie te. A ja wiem, co będę musiał zrobić. Bob, patrz, tu jest kulka. Jak ci krzyknę? No właśnie, to Bob się robi jaśniejszy. <laughs> Okej. Jeszcze raz się zrobi jaśniejszego. Nie. Już nie dałem rady. Ale już się tu pojawia zmora. Zdążę tędy przejść za Bobem. Okej. Oj, oj. Nie. Zepsułem. Poczekaj, Bob. Muszę iść na górę. Bo jednak muszę wszystkie te kulki znaleźć po drodze. O! E, dajcie mi chwilkę. Okej, jestem. Mam nadzieję, że jak tak ściągnąłem słuchawki i ten, to, to, to nic, nic się nie psuje. Dźwięk z mikrofonu. A, no, że się nie psuje dźwięk z mikrofonu po prostu. I w ogóle, że się nie psuje. Bo dalej jestem na tych starych słuchawkach, które są lepsze. E, mikrofon okazał się chyba klapą. Jeszcze spróbuję jednej rzeczy. Ale tak to... Zdążę, zdążę! Jest! Dobra, Bob, idziemy dalej. Tu nie ma kulki, Bob. Tu nie ma kulki. Tam jest kulka. Dobra, Bob, idziemy dalej. Tu była wcześniej kulka, co jest grane? Widziałem ją jeszcze. Czy Bob ma taką wielką siłę, że aż niszczy te pomniczki?
No co tam, Bob? Rozwalamy ich. <laughs> E, Podoba mi się. Się lisek bał tu iść, a my z Bobem jesteśmy niepowstrzymani. O, dobra. Tynk, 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 tynk. Mam nadzieję, że nie rozwalisz mostu. Idź lżej. To jest kruchy most. Znaczy jest trochę gruby, nie? Ale ja nie wierzę tej starej technologii. Znaczy bez obrazy, nie? Bo to jest tej starej technologii, ale... Ale mam nadzieję, że nie taki miękki z ciebie wafel. Ha, ha, ha. A. Ja pierwszy. Nie, dobra, ty pierwszy. Okej, staniesz w tym fajnym miejscu? Zobaczyłeś przyjaciela. No. On mi pokazał, jak ciebie stworzyć. No, nie działa. Oj. Smutno mi, jak Bob jest smutny. No. A to nie jeden taki zepsuty. Nie, ze złością się poszedł gdzieś indziej. Ej, nie tam! Mógłbyś mi pomóc? Jeju. Bob ma uczucia. A nie jest jednak zwykłym robotem. I poszedł w odmęty. Oj. Bob, no nie damy rady ich ożywić. Nie idź tam. Tam, tam jest więcej trupów. Wiem, że to smutne, ale lepiej nie patrz, to będzie przykry dla ciebie widok. Chodź. Chodź, proszę cię. Nie, lepiej nie patrzeć. No. Okej. Gdzie idziesz? Bob, czekaj. Co ty chcesz zrobić? Gdzie ty jesteś? Oj. Jeju, ale technologia otwierania. Co ja mam tutaj się wspinać? Widzę miejsce do wspinania, to się wspinam. To było bez sensu. A to też było bez sensu. Jeju, sorry, nogi ci połamię. Jestem okropny. Oj, tu świecisz, żeby tu.
No, lisku, co mam zrobić? Tam jest potrzebne jeszcze coś. No wiem. Tędy mam pójść? Aha, tu nie ma schodów. <laughs> Myślałem, że tędy przejdę. Dobra. Eee... Świecisz tu. Nic to nie daje. Możesz z tego zejść? Chyba tak. Chyba go poprosimy, że poszedł gdzieś indziej. Bob, pójdziesz tutaj? Patrz, świecąca kuleczka. Dalej cię interesują? No chodź. Tu jest świecąca kuleczka. Zrób mi schody. Dzięki. Ale fajne. <laughs> Dobra. No i teraz co? No nie taki był zamiar. Myślałem, że zniknie ta kuleczka i wróci do, do tego miejsca tutaj. I mi zrobi mostek. Hmm. Czy tak będę musiał zrobić? Żyjesz? Krzyknij. I teraz biegnij. Okej. Znudzisz się tutaj tym miejscem? Ja zdążę przejść. Jakby wiedział, że to tak długo trwa. Okej. No, popatrz, bo w sumie nie wiem co. Aha. E, i, i, i co to da? Dobra, czegoś tu potrzebuję. Odezwał się Sherlock w sumie, nie? Czegoś tu potrzebuję, no. Serio? W grze, w której niczego nie potrzebujesz. <laughs> Nie ma takiej. Okej, idziemy do góry na razie. Ale super się wspinasz, tylko że kamera jakoś mnie nie zachwyca. Chociaż w sumie, no fajnie gra. Dobra, tam nie doskoczymy, tu doskoczymy. No i teraz tu do góry, tam do góry, tu do góry. Okej, tu się nie wspniesz, tutaj tak. Teraz tutaj. Okej, tu do góry. No może nie próbuj, czy tam uważasz... Aha, tędy że przejdziesz, okej. I teraz... Teraz ja już nic w ogóle kompletnie nie widzę.
Eee, tam mam doskoczyć? Okej. Myślałem, że zginę. To by było straszne. Każda śmierć jest straszna. Eee, dobra, jesteś na samej górze. Ostrożnie. Okej. I co to robi? Dopóki tu jest, to pewnie nie można przejść, prawda? Znikło, no. Śmieszne to. Będę być w drugą stronę, ale okej. Dobra. Ty tam dalej stój. Ciebie będę potrzebował jeszcze w jednym miejscu. Znaczy jeszcze raz tamtym. Okej. Hmm. A jak to dojdzie w drugą stronę? A na razie nie możemy się dostać. Uuu, a tu ma przyjaciół. Ale oni też już nie żyją, nie? Czy co my chcemy zrobić? Hmm. Hmm. Nie mam pojęcia. Nie, to jest głupie, stójcie. To poleci w lewo. A, i tyle mi potrzeba w życiu. Do szczęścia. Dobra, to tego na razie nie potrzebuję. Zakrzyknę aż. Wezmę sobie to, to tu. Okej, to będzie tutaj. Zjedzie tam. Ja będę mógł się powspinać znowu. Tak? Tak. Okej. Kocham wspinaczkę. Tędy. Tędy.
I tędy. Okej. I tu już zeskoczymy na dół. Dobra, jesteśmy po drugiej stronie. I co teraz?